Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z Brawl Starsa. Słuchajcie, rozbijamy mega świnkę i cóż, lecimy! Uwaga, co dostaniemy? Błyskotki, monetki, punkty mocy i star dropiki. 12 mam do odebrania. O, legendary. I Colt. Przebranie do Colta. No dobra, okej, może być. I z emotką. Tu mamy monety, tu mamy niebieski, nic, doświadczenie. Na zielonym doświadczenie. Zielony znowuż. Punkty mocy, ok. Epic. Punkty 100 punktów mocy, ładnie, ładnie, ładnie. O, kolejny epic. 200 punktów monetek. I mythic, mythic. I ikonka gracza. No, kolejny mythic. No, tu posypało, posypało trochę. 200 punktów mocy, przyda się. Bardzo rzadki. I to wsio. Odbierz. Dobra, co my tu mamy jeszcze? O, ile tu mam wydarzeń porobionych. Słuchajcie, gorąca strefa jakaś nowa się pojawiła. Starcie solo mam, widzę, do zrobienia, jakąś misję. A co tutaj mamy? Do odebrania nagrody jeszcze są jakieś? A, doświadczenie. No dobra. Niech będzie. W sumie to tak sobie myślę, że sobie zagram dzisiaj. No, rankedy to bym nie chciał próbować, bo ostatnio był odcinek, więc ten, ale na tym starcie solo bije, ale słuchajcie, tutaj są mapki, za każdym razem mapka jest inna. Och, tu mam jakieś te osobiste rzeczy. 8 klubów zdobyłem, 8 dla klubu zdobyłem, dobra, okej. Bilecików. No, mam nadzieję, że ci, co grali, to też dostali. O, tutaj jakieś widzę ładne są te, chwalą się wszyscy, co tam dostali. I teraz tak, czy ja mam tu jakiś... Nie mam żadnego zadymiarza. Dobra, to wybiorę sobie zadymiarza na solo. Weźmy Shade'a. Zobaczymy, co nam pokaże Shade'ik na solo. Spróbujemy powalczyć. O rany, jak ja nie lubię takich mapek. I to 3 Shade'y są aż. No, rozwali mnie. A jak zamiast się tu schować. Ach, mogłem się schować. Zebrał wszystkie skrzynki, zobaczcie. Ale to był błąd. Ale to był błąd. Dobra, mój mapka, powiem wam tak, oceniam te mapki, niech będzie, że to będzie odcinek z ocenianiem mapek. Mapka mi się nie podobała, nie podobają się wszystkie mapki, gdzie tego typu są zawody, że wszyscy startują w jednym miejscu. To jest bez sensu moim zdaniem. O, co to za jakiś... O, masz kolejny wybryk jakiś natury. Same shade'y, Jackie.
Dobra, jeżeli ja to przetrwam. No rozwalił mnie, niestety mnie rozwalił. Wiedziałem, że będę... No to wszystkie... Ta mapa... Nie, myślę, że nie, mówię. No tu niby ten... Zdobyłem wygraną, ale to są beznadziejne mapki, powiem wam. Na solo bez sensu, to one się nie nadają później do gry normalnej w takim trybie, no na pucharki, nie? O rany, ale tu ktoś wykombinował. Mapę, gdzie nic nie widać. Krzaki tylko same są, tak? Dobra, lećmy tak. Dobra, jednego rozwaliłem. Próbuję uciec. A gdzie on mnie tu widział? Gdzie on mnie tu widzi? Gdzie on mnie tu widzi jeszcze? Dobra, tutaj strzela ktoś. Angelo pobiegł tutaj. Dobra, zostało 4 zadymiarzy. Chcę, że tak powiem, się tutaj... O, ale miał puszek. 17 puszek zdobył. <gasps> No nie ma szans, nie ma szans. No dobra, czwarta ranga. Nie, nie, słuchajcie, to jest kolejna mapka, która mi się nie podoba. Same beznadziejne te mapki. Czemu ludzie jak wymyślają te mapki, to wymyślają tak, że po prostu wszyscy zaczynają w jednym miejscu w solo? To jest bez sensu. O, tu już coś lepszego widzę. Każdy zadymiarz walczy za siebie. Okej. Lecim. Czy są jakieś puszki? Tutaj jest Tick. Tu jest Tick. Tu jest kolega Dynamike. Zginął. Aj, byłem za blisko. No ładnie mnie rozwaliła Piper. Ładnie mnie. Jednym strzałem tym tutaj mnie trafiła. No powiem wam tak. Ta mapka jest ok. Dam łapkę w górę. Moim zdaniem była w porządku. Nie jakaś wybitna, ale fajna. Dobra, coż tu wymyślili znowu za mapkę? To w ogóle mapka jest nie do grania. No nie, no to jest beznadziejna mapa. Od razu widzę, że to jest beznadziejna mapa. Zobaczcie, no. Nie miała szans ta Bibi tutaj. Kompletnie. Dobra, czy jak tu przejdę na środek? O, masz, zklinowałem się. Aha. Dobra, nie, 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 nie. Nie chcę się tam gdzieś przedostawać. No co to za beznadziejna mapka? Zobaczcie, jest dwóch zadymiarzy. Dobra, pójdę sobie w takim razie tutaj po te...
Po tą skrzyneczkę. Tu mogę przejść, a tu dalej już nie przejdę. No i co? Nie wejdę tam. Nie mam szans. Tu mogę przejść, próbować. O, ktoś zginął. Nie mógł się wydostać pewnie. No i czy to jest normalna mapka? Powiem wam, to nie była normalna mapka. Łapka w dół. Łapka w dół. No tak naprawdę na takich mapkach to tylko Shade wchodzi w grę. Ewentualnie jakaś inna postać taka, która... No nie wiem, która może przeskakiwać. Może... No nie, znowuż taka mapa. Co za beznadziejne mapki mi się trafiają. Czasami tak naprawdę się trafią faktycznie fajne mapki. Dobra, tu się przedostał. Więc będzie tak skakał z punktu na punkt. Dobra, załatwiłem go. Pytanie, czy ktoś tu jeszcze jest. Inny powinien być. Mam tylko 3 skrzyneczki, więc na 100%. A tutaj jeszcze ktoś jest, tak? Ale lagi mam. Ojej, nie, naprawdę. Koniec. Koniec rozgrywki. Aj, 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 aj. No, rozwalił. Gdybym nie wszedł tu w te pola, to bym zdążył uciec. No ale... Mapka? Nie, mapka, nie, nie. Znowu wszyscy zaczęli w jednym miejscu. O, mam jakieś tutaj punkty, dobra. No i tak jak widzicie, na takich mapkach w zasadzie tylko granie taką postacią tego typu, no Edgarem ewentualnie. O, już coś lepszego, ktoś tu coś wymyślił. Spróbujemy zrobić jakąś skrzynkę najpierw. Nie ma żadnej skrzynki. Czy są jakieś skrzynki ukryte? Zero puszek. Za mały poziom mam. Słuchajcie, za mały poziom mam. No i załatwił mnie. Za niski poziom miałem. Mam na tym shade'zie. No, mapa. No, też mi się nie podobała, szczerze tam. Nie dlatego, że przegrałem, ale po prostu no, zbyt otwarta przestrzeń. Nie, za mało też widziałem trochę tej mapki moim zdaniem. O nie, znowuż jakieś dziadostwo. Wszyscy w jednym miejscu, no. Shade'a się pozbyć trzeba. Chowam się tu za tym.
Ach, nie zdążyłem zrobić tego i zginie, no właśnie. A chciałem się przesunąć w tamten, no... Nie podobała mi się mapka znowuż. Dlaczego są same słabe mapki, słuchajcie? Naprawdę. Okej. Jest teleport albo skok. To pójdę, nie muszę skakać. W sumie mogę sobie pojechać na wodzie, przecież jestem duszkiem. O właśnie. No i rozwalił mnie. Ajajaj. Nie wiem, kto mnie rozwalił, ale ładnie mnie rozwalił. Mapa? Nie zaczynali wszyscy razem? Dam łapkę. Dam łapkę w górę. Wy też możecie dać mi łapkę w górę, jeżeli wam się podoba ten filmik. Spróbujemy kolejną. Tym razem solo mapki są. No. Ale słuchajcie, ten pomysł <clears throat> Supercella z tymi mapkami graczy jest, uważam, bardzo fajny, przyjemny. Uważam, że to jest naprawdę... Dobra, tu mam. 3000 mam, dobra. Mogę się przenieść, ale, że tak powiem, nie chcę się przenosić. Pójdę sobie w tą stronę, właśnie. Melody przeskoczyła. <clears throat> Chciała do mnie. Uciekła. Uciekła. Tym razem uciekła w tą stronę. Tu kolega, że tak powiem, już mam możliwość przeteleportowania. Poczekam sobie do końca. A co tam? Rozwalimy Melodii. Dobra, zabrałem mu te pucharki. No tak, ale to... Mogę go atakować, choć w sumie mogę go zabić chyba, co? Mapka, spoko. Moim zdaniem ok. Dobra, dajemy kolejną. A może jeszcze dwie mi się uda zbić, to akurat będę miał wszystkie stardropy odebrane dzisiaj. To by było fajnie. <clears throat> Jak słyszycie, dalej mam problem z gardłem. Ja nie wiem, co ja mam z tym gardłem. Naprawdę, non stop jakiś... Ciągle przeziębiony. Mam nadzieję, że to lato w końcu przyjdzie i...
Ems, Ems. Oj, załatwił mnie, nie wiem skąd nawet. Ach, mogłem tutaj nie iść. No. Mapka słaba. Dlaczego wszyscy zaczynają, że tak powiem, w tym samym miejscu? Nie chcę tak. Zróbcie, dajcie jakąś fajną mapkę. Na solo to może być tyle fajnych map. Nie wiem, czemu wszyscy robią w ten sam deseń. O, już, no nie, znowu wszyscy na jedno kopyto zaczynają. Nie tak, nie tak.
Armored and ready for carnage.
Aha. No i załatwił mnie. Widział mnie, ja go nie widziałem w ogóle. A ładnie Angelo to zrobił. No. Lepsza niż poprzednia, ale też mi się nie podoba. Nie można na takiej mapce pograć, nie? Bo wszyscy od razu startują. Jak jeszcze jestem jakąś taką postacią, by miał wymaksowaną, to bym miał pewnie większe szanse na przeżycie, nie? A tak jak jestem postacią, która próbuje, że tak powiem, muszę sobie nabić.
Who's the fun guy?
Ale mnie załatwił. Tak, mogłem iść go bić. Ja nie chciałem go bić, a no dobra. Dobra, słuchajcie, to był jakiś pomysł ciekawy. Nie wiem, kto to zrobił, to twórca jest jakimś Arabem czy kim, nie wiem. To był jakiś pomysł na mapkę. Nie zaczynali wszyscy razem, znaczy zaczynali, ale były kaktusy, więc można było gdzieś coś pokombinować, nie? No nie, znowuż jakaś mapa, gdzie nic nie ma w niej. I wszyscy na środku. No to już mógłby porozstawiać tych wszystkich graczy na różną stronę. Prawda? Dobra, zbiorę sobie dwie puszki, a co tam? Trzeba korzystać z innych. Okej. No, rozwali mnie. Ach, wiedziałem. No, próbowałem rozwalić tutaj Bula. Czekam, aż on strzeli. Mapka, dobra, dam łapkę w górę. No nie będę taki, no wszystkie w dół dzisiaj, prawie wszystkie w dół. Taka sobie bym powiedział, no ale... Gdyby wszyscy byli rozstawieni tak po całej mapie, to to by była naprawdę mega mapka moim zdaniem. O rany, tu się wszyscy rzucą po te puszki na pewno. Na 100% się rzucą po te puszki.
Okej. No, dlaczego się nie chciał się przenieść? Ach, rozwalił mnie. Nie podobała mi się mapka. Nic w niej fajnego nie było. No poza tym, że rozwaliłem wszystkie puszki, rozwaliłem El Primo. O rany, co to jest? Dobra, to konstrukcja jakaś widzę wyjątkowa. Leon, Leonek, chodź. No i mnie rozwalił jak dzieciaczka. No mapka, powiem wam tak, jakaś, o, źle zrobiłem, bo powiem pokazać. Szkoda, że nie mogę zagrać jej jeszcze raz. Nie dałem ciała, ale mapka spoko. Moim zdaniem mapka spoko. Mogłoby być taka kolejna. Dajcie znać, czy wy swoje mapki też robicie i wrzucacie tutaj w Brawl Starsa. Dobra, mamy tak. Mamy tu teleport. Wszyscy się przenieśli w jedną stronę. No, nie zdążyłem, że tak powiem, się przemieścić. Nie zdążyłem się przemieścić. O rany. No dobra. Nie, no nie będę tego komentował. No słuchajcie, no jedni, wszyscy zaczynają w jednym miejscu. Och. O, to już coś mądrzejszego. Widzę coś mądrzejszego. A tu nie mogę przejść, bo tu jest pole zamknięte. A rozwali mnie, no właśnie. Bo zagapiłem się, bo tutaj była ściana. Aj, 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 aj. Test, test. No, powiedzmy, że okej. Powiedzmy, że... Dobra, słuchajcie, ostatnia mapka. Mam nadzieję, że będzie jakaś fajna. I po tej mapce spróbuję odebrać jeszcze sobie Stardropa. Jak mam, bo nie wiem, czy mam. Mam chyba. Przecież była świnka na początku. Nawet fajna ta świnka wpada chyba. Co myślicie? Możecie napisać w komentarzach, jakie wy, że tak powiem, dostaliście nagrody ze świnki. Się tak czekałem, że on tutaj będzie chciał go załatwić. Dobra, kruk mnie tutaj spróbował ten. Ale mnie załatwił jednym strzałem? Wow! Nieźle, nieźle to było. No dobra, moi drodzy, no nic ciekawego. No mapka, łapka w górę. Uważam, że nawet spoko. Także słuchajcie, napiszcie może w komentarzach, co wy dostaliście ze świnki. Jeżeli byście chcieli więcej odcinków, to zapraszam po subskrypcję. No i cóż, i do zobaczenia w następnym odcinku. Hejka, pa pa!